Dzień dobry, oglądałam ostatnio analog horror o tytule The End Is White, gdzie zakończyliśmy naszą przygodę z tą serią na kasecie Aftermath. Zbliżamy się także do końca pierwszego sezonu oraz zaczniemy drugi, gdzie o rety czeka na nas naprawdę sporo ekscytujących i przerażających rzeczy. Trzymajcie się mocno, bo oficjalnie zaczynamy.
Into a airborne virus, which means any person infected with it is a potential threat to the whole city. We advise to stay home for the time
Nawet jedna osoba zainfekowana wirusem może przenieść je na całe miasto, bo przenosi się teraz drogą powietrzną.
being and keep the radio on for the further
O, efekty zmutowanej białej gorączki. Twardsza skóra. Bardzo dobra wizja w nocy. Kości, które przeobraziły się w szpony. Agresywny odnośnie niezainfekowanych. 9 do 10 dni inkubacji.
Are you asking yourself how to deal with an infected person?
Zastanawiasz się, jak poradzić sobie z zainfekowaną osobą?
If yes, we have the perfect solution.
Jeśli tak, to mamy świetne rozwiązanie.
To deal with a person infected by bright fever, the only thing to do is
Jedyną rzeczą, jaką musisz zrobić, to... Hide. Okej, potrzebuję tu wrócić. Ukryj się. I módl się do Boga, że cię nie znajdzie. Definitywnie nie brzmi to jak najlepsze rozwiązanie radzenia sobie z tym wirusem. To jest chyba jakieś okno, co nie? Patrzymy przez okno jakiegoś domku. Osoba, która popełniła jakieś przestępstwo, została zlokalizowana. Specjalne jednostki zostały wysłane do miejsca, gdzie się znajduje. Zachodnią drogę 1560, 3:34 rano. Nie wiem, co oznaczają kropki, czy ludzi, które tam chodzą. Zaraz zobaczymy może. Tak. Przedstawia nam te jednostki. 1560 to w takim razie jest to miejsce, gdzie się ukrywała ta osoba. Słychać, że udało im się złapać tego kryminalistę. Okej, ta osoba została znaleziona martwa. Nie wiem, czym końcówka była. To jest koniec. Nie możemy nic zrobić, by to powstrzymać. A, wirus zawładnął światem. Osoby, które zostały zainfekowane i się zmieniają, przypominają mi wyglądem ptaka trochę. Nie wiem, czy odnieśliście podobne wrażenie, ale może nawet coś na styl pterodaktyla. Wiem, super z niego ptak. Zdecydowanie warto także unikać ich w nocy. Wychodzi też na to, że nie ma sprawdzonej metody, jak się przed nimi bronić, chyba że liczymy ukrywanie się jako sprawdzoną metodę. Kryminalista jest martwy, a wirus zawładnął światem. Zastanawiam się, czy kryminalista zaplanował swoją śmierć, by specjalny oddział nie mógł wydobyć z niego informacji. Mam też nadzieję, że ten oddział specjalny znalazł coś w miejscu, gdzie przebywał kryminalista. Może jakieś przydatne informacje albo coś, co pomoże uporać się z wirusem, bo przecież jeśli jest to wirus, to musi być także możliwe stworzenie antidotum.
Prawda? Mamy remake pierwszego odcinka kasety Awaken the God zrobiony przez Polycooks. Myślę, że warto będzie to obejrzeć i zobaczyć, co jest innego. Może też zauważymy coś, czego nie zauważyliśmy wcześniej. Jeśli jednak remake Was nie interesuje, to przewincie sobie do tego momentu.
Okej, czyli wiemy, że Rootkit Incident dotknął 82% populacji.
Taki porządek na świecie został zachwiany.
Świat upada powoli, zamieszki są.
W ogóle z tej perspektywy to wygląda, jakby te zamieszki to oni próbowali okraść jakieś sklepy czy coś w tym stylu. To nie jest w sumie dziwne. W filmach o apokalipsie zawsze widzimy ludzi walczących między sobą o zapasy żywności i generalnie różne zapasy jak leki i tak dalej. Nie wiem, czy to, że jest tak niebiesko na filmie, to oznacza, że policja tam jest?
Nie mam pojęcia, co widać do tej pory. <laughs> Jeśli się dobrze przyjrzycie, to mam wrażenie, że widać tam ludzi, którzy coś robią. Okej, czyli tak jak wcześniej oglądaliśmy, ludzie powrócili do analogowych systemów, by uniknąć rootkit wirusa. Czyli kraje w większości dotknięte tym wirusem.
Niemcy.
Nadal nic nie widzę. <laughs>
Egipt.
Francja. Okej, tutaj już... A, u góry się wyświetla Kanada. Turcja. Polska. Oczywiście, że Polska. Lubię to, jak Polska była ostatnio. CTOA.
Kryminalista nigdzie nie został znaleziony. Prosimy o pozbycie się na razie wszystkich urządzeń bezprzewodowych.
Bezpieczny sposób, by pozbyć się tych urządzeń.
Z tego co rozumiem, to trzeba je rozmagnetyzować.
Darmowe analogowe urządzenia zostaną rozdane. Biała gorączka, przynajmniej ja to tak będę nazywać biała gorączka, bo myślę, że na polski to jest najlepszy sposób tłumaczenia odnośnie infekcji. Po 24 godzinach w sumie niewiele moim zdaniem się tu zmieniło.
Wygląda normalnie. Chyba że wy tutaj coś widzicie, to proszę dajcie mi znać w komentarzu. O, mamy animację. Jeśli pamiętacie dobrze, to w oryginalnym filmie to wyglądało to troszkę inaczej. Więc ciekawa jestem, jak zostanie to tutaj przedstawione.
Wygląda jak z Garry's Moda model.
Strasznie głowa mu się powiększyła.
Wrzucenie White Endu do internetu. Ciekawe inne spojrzenie, ciekawe inna perspektywa.
Tutaj zdecydowanie łatwiej dostrzec, że dzieje się coś złego, że są jakieś zamieszki, że coś się stało. Natomiast w oryginale to spojrzenie na to było bardziej takie spokojne, z takiej cold perspective, powiedziałabym wręcz. Fajnie jest zobaczyć to z różnych perspektyw trochę.
Dużo krzyków, chaos, ogień. Bardzo podoba mi się, że są takie dwie perspektywy, które możemy spojrzeć.
Myślę, że większość rzeczy, które chciałam, to omówiłam w trakcie oglądania tego remake'a, więc nie przedłużając, przejdźmy do kolejnej kasety.
Następny nasz filmik to w zasadzie o nazwie Zimowa Statuetka. Zimowe statuetki są piękne, czyż nie? Jestem ciekawa, co tutaj ciekawego zobaczymy. Widzę, że od początku już mamy osobę, może jakoś troszkę... Nie, nie ma. W początku mamy osobę, która idzie w śniegu i szczerze mówiąc, ciemność i zima to ma swój mega klimat. Było to w pobliżu 5 miesięcy od czasu ataku. Ja jestem zdania, że ciemność i zima to naprawdę dobre połączenie. Ojej, nie widziałam, nie widziałam. Przeciąłem swoje ramię około 2 miesiące temu. Debris? Nie wiem, co tu jest napisane. Przez debris?
Debris to może jakaś dziewczyna.
Okej, na szczęście się już zagoiło. Zima przyszła, jedzenie i woda są trudniejsze do zdobycia.
Bo debris ma też znaczenie, że to jest pozostałość po czymś, co zostało zniszczone.
Obydwoje moi rodzice zostali pochłonięci przez białą gorączkę. Staram się znaleźć mojego brata.
Jego brat już niestety pewnie nie żyje.
O, czyżby to była ta statuetka? Znalazłem tą statuetkę chodząc po uniwersytecie bodajże, nie widziałam tam dokładnie, szukając mojego brata. Starałem się skontaktować z kimkolwiek. To mnie ogląda, patrzy na mnie,
obserwuje. W ogóle widać tą statuetkę, ale nie wiem, pod czym się znajduje. Jeśli macie jakieś pomysły, dajcie znać.
Coś mnie stalkowało na mojej drodze powrotnej do koledżu, czyli tak zwanego, myślę, uniwersytetu. Mogłem to usłyszeć, gdy wchodziło do mojego domu. Znajdowało się to coraz bliżej mnie z każdą mijającą sekundą.
Musiałem się szybko schować. O, mamy filmik, interesująco. Czy ta statuetka to może coś, nie wiem, trochę mi daje takiego vibe'a SCP 173 lub Weeping Angel z Doktora House'a, jeśli chodzi o wygląd typowo, bo zachowania nie znamy jeszcze. Chował się w szafie, myślę, albo pod łóżkiem. Ale ewidentnie słyszę, że coś jest w domu. Czyżby to była ta statuetka? Jest agresywny. Na pewno chce się do niego dostać. Wydaje mi się, że to może być ta statuetka, prawda? Miałoby to sens. Ja mam trzy pytania. Czym jest ta statuetka? Skąd się wzięła? Jak wpływa na fabułę? I czy te statuetki są powszechne? To w sumie cztery pytania, ale liczyć nie umiem, to dajcie luzu ok. Wyglądem to wygląda jak zwykła statuetka, ale nie powstała przecież od wirusa, prawda? Raczej człowiek w coś takiego nie zamieni się przez białą gorączkę. Chyba. Ale z drugiej strony, jakie jest też inne wytłumaczenie jej istnienia, bo ja żadnego nie mam. Dziwne w ogóle zachowanie ma, stalkuje ofiarę. O ile możemy też zaliczyć bohatera tej kasety do ofiary. W końcu nie widzieliśmy efektu końcowego, no ale dużych szans ja mu nie daję. Potrzebuję lore natychmiast. Niesamowicie mnie to intryguje. Macie może jakieś teorie odnośnie tej statuetki? Chętnie posłucham. Tytuł zapowiada jakąś autopsję, ale kogo, czego, nie wiem. Okej, to jest własność policji. A, identyfikacja kryminalisty. W końcu się dowiemy, kim on jest w zasadzie. Zobaczymy. Prawdziwe imię to był Tyler J. 185 ważył, ale nie kilogramów, bo to bym musiała przeliczyć, ile to jest na polski w sumie. W ogóle systemu imperialnego używają tylko trzy kraje. Stany, Liberia i <laughs> Nie umiem tego powiedzieć, więc wam tutaj podsyłam. Ale biorąc pod uwagę imię Tyler, to możemy wziąć pod uwagę, że są to Stany. Okej, jego ciało było w prawie perfekcyjnej kondycji. Wciąż nie wiemy, co było przyczyną śmierci. No mnie też właśnie ciekawi, co było przyczyną śmierci. Rodzina Tylera była przesłuchiwana w sprawie jego związku, jego powiązaniem do Rootkita. Pracował w IT, zanim zniknął w 2013. Czyli coś tam się znał na branży komputerowej. Może to pomogło mu w związku z Rootkitem. Kiedy SWAT najechał jego dom, znaleźli trzy manifesty odnośnie ludzkości będącą zarazą na Ziemi. Manifesty to coś w stylu listy wierzeń, celi i tym podobnych. Znaleźli dużo ręcznie robionych materiałów wybuchowych, wciąż działający komputer z plikiem White End, biały koniec, a także ręcznie zrobiony program sztucznej inteligencji.
który rozpowszechniał rootkita w internecie. Czy chodziłoby na to, że Tyler jest początkiem rootkita? Przynajmniej z tego, co tutaj słyszymy, że zapoczątkował rootkit. Może nawet nie zapoczątkował rootkit. Może bardziej kwestia, że w sumie nie ma mowy, że on stworzył rootkit, że to dzięki niemu on to po prostu rozpowszechnił. Ale też wiemy, kim jest ten kryminalista w takim razie. Ciekawe mnie, jakie może mieć nazwisko. J. Jackson może? Więc mamy Spring House, wiosenny domek. Domy w czasie wiosny są przerażające. Czyż nie? Zima się skończyła. Widzę, że idzie przez jakiś las. Wciąż nie mogę znaleźć mojego brata. Znalazłem rower, więc teraz jest łatwiej podróżować. Chyba tam jakiś samochód nawet w oddali widać. Horda była blisko. Horda tych zombie chyba. Na szczęście mnie nie zauważyli. Tych zarażonych rootkitem może to była horda. Ciekawe, jak duża jest ta horda. Czuję się taki samotny. Na szczęście go wtedy nie zobaczyli. Słyszałem, jak ktoś krzyczał z tych kanałów, z tych tuneli. Bramy piekła. Znalazłem domek. Mam nadzieję, że jest coś przydatnego w środku. Wydaje mi się, że słyszałem jakiś dźwięk dobiegający z środka. Najprawdopodobniej ktoś żył tutaj przede mną. Polska była już wystarczająco przerażająca jeszcze przed tym wybuchem wirusa. Teraz jest tylko gorzej. Słyszałem, jak coś się poruszało. Okej, czyli coś tam jest. Czyżby to była statuetka? Czy bardziej coś w stylu tych zombie? Okej, więc nie dowiemy się, co to było. Wydaje się, że w ogóle mało ludzi tutaj żyje w Polsce teraz. Wszystko wygląda takie puste. Możliwe, że teraz troszkę seria będzie podążać za perspektywą tej osoby. Pewno mnie ciekawi, co się stanie z tą osobą, co znalazła w tym domku, w tym wiosennym domku, co się w nim skrywa, czy to jest statuetka. Widzieliśmy coś z zimy, Winter Statue, zimową statuetkę. Widzieliśmy coś z wiosny, Spring House, wiosenny domek. Póki co fabuła bohatera podąża za sezonami. Mam nadzieję, że w takim razie zobaczymy niedługo kasetę podczas jesieni. Potem podczas lata. Kasety odnośnie tych sezonów najbardziej mi się podobają. Tworzą dobry klimat wokół całej tej historii. Obecnie ostatnia kaseta, która się znajduje na kanale, to Wrong Sky, czyli złe niebo, błędne niebo, piekło przyszło na ziemię. Zauważyłam, że jest też kilka <laughs> osób, które porównało to do FNAFa 4. Ten też komentarz mnie rozbawił. Coś lub coś dziwnego zaploadowało złą teksturę dla nieba. <laughs>
Niebo jest czerwone. Niby można to też podpisać pod to, że zachód słońca, tylko jakiś taki trochę dziwny. Nie, no, troszkę bardziej wygląda to jak zachód słońca niż złe niebo. Na pewno coś się dzieje z niebem. Początkowo pojawił się jakiś dziwny obiekt w jednej z poprzednich kaset. Ja nie wiedziałam, co to może być, ale pod moim ostatnim filmikiem padła teoria na premierze, że jest to satelita. Teraz natomiast niebo całkowicie zmieniło kolor. Problemy dotyczące nieba wydają się powracającym tematem. Ciekawe, co zobaczymy następnym razem. Mamy tutaj kodzik. Ja sobie go skopiowałam już i wrzuciłam do dekodera. Wyszło nam, że the hive mind is somewhere here. Wychodziłoby na to, że coś jest połączone takim umysłem jednym. Hive mind to grupowe myślenie, grupowa inteligencja. Nie wiem, jak to inaczej wytłumaczyć. Pszczoły bodajże mają, na pewno mrówki mają taki hive mind, więc tutaj już macie jakiś przykład. Mam nadzieję, że to wam bardziej pomogło zrozumieć, o co tutaj chodzi. Podam wam przykład. Widzi sobie jeden potworek ludzika i dzięki temu, że ten jeden potworek widzi ludzika, to wszystkie inne potworki wiedzą, gdzie ten ludzik jest. Czy to jest ta biała statuetka? Huh? Czy to jest ta biała statuetka? Nie za bardzo rozumiem, na co patrzymy. Film ma nazwę Radiacja. W początku w ogóle myślałam, że to jest duch, ale teraz to już nie wiem. Bardziej to chyba przypomina statuetkę, nie uważacie? No i też wychodzi na to, że Hive Mind jest gdzieś tam. Ciekawi mnie też, jaki Hive Mind odnośnie kogo? Czy to te statuetki dzielą taki właśnie umysł jeden? Czy to bardziej te ala zombie? Rootkit tworzy fajną serię, która wciąż się rozwija i dopiero znajduje swój kierunek. Na kanale twórcy znajdziecie więcej filmów z serii. Razem obejrzeliśmy do połowy drugiego sezonu. A jeśli jesteście zainteresowani poznaniem więcej na temat uniwersum, chcecie wiedzieć, co będzie dalej, to odsyłam was na kanał Rootkita. Ja bardzo polubiłam kasety Winter Statue oraz Spring House. Myślę, że found footage, które zostało wplecione do uniwersum, bardzo nadaje klimatu. Także statuetka zyskała moją uwagę i o ile nie wiem, czy w przyszłości nagram coś jeszcze odnośnie tej serii, to prywatnie na pewno będę śledzić, szczególnie że robi się tylko lepiej i coraz ciekawiej.